Rosyjskie zbrodnie po roku wojny wciąż pozostają tak samo brutalne. Tym razem Rosjanom dosłownie dwa słowa wystarczyły, by zabić ukraińskiego żołnierza.
Снимаю уже. Слава Україні! Да ты
Przyczyną śmierci ukraińskiego bezbronnego jeńca były jego słowa Sława Ukrainie, a ukraińskie władze tak komentują sprawę.
Окупант вбиває.
Okupanci brutalnie zabili naszego żołnierza. Znajdziemy wszystkich jego zabójców.
Między innymi Rzecznik Praw Obywatelskich Ukrainy powiedział, że już wysłał film do zachodnich partnerów jako dowód rosyjskich zbrodni. W ostatnich tygodniach Moskwa wysyłała tysiące żołnierzy, aby spróbować zająć ukraińskie miasto Bachmut i tym samym zapewnić sobie pierwsze od 6 miesięcy zwycięstwo na polu bitwy. Choć w ostatnich dniach wyglądało na to, że siły ukraińskie przygotowują się do wycofania, we wtorek prezydent Wołodymyr Zełenski publicznie zobowiązał wojsko do pozostania w Bachmucie, by złamać rosyjskie siły szturmowe.
Я сказав главкому знайти відповідні сили, щоб допомогти хлопцям у Бахмуті.
Powiedziałem głównodowodzącemu, aby znalazł takie siły, które pomogą naszym chłopakom w Bachmucie.
Відмовитись.
Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно.
Sytuacja w mieście jest trudna. Wróg aktywnie szturmuje nasze pozycje, jednak nie odnosi żadnych sukcesów i ponosi kolosalne straty. Prawdopodobnie z przekory próbowali wysadzić dwa mosty, ale i tak otrzymujemy wszystko, co jest nam potrzebne. Miasto stoi, bo Bachmut był, jest i będzie Ukrainą.
І буде. Далі на зв'язку.
Wicepremier Ukrainy Iryna Wereszczuk powiedziała w ukraińskiej telewizji publicznej, że w zbombardowanym Bachmucie pozostało mniej niż 4000 cywilów, w tym 38 dzieci, a przed wojną populacja wynosiła około 70 tysięcy osób. Gazeta The Economist podaje, że Ukraina przygotowuje wielką kontrofensywę. Wskazuje na to intensywność transferu zachodniej broni. Z pomocy wojskowej obiecanej przez Pentagon od początku wojny 40% dotarło w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski w środę wezwali do przedłużenia inicjatywy zbożowej Morza Czarnego. Ma ona wygasnąć 18 marca, dlatego sekretarz generalny ONZ osobiście odwiedził Ukrainę. Antonio Guterres, przebywając w Kijowie, powiedział, że eksport ukraińskiego i rosyjskiego zboża oraz nawozów ma ogromne znaczenie dla światowego bezpieczeństwa żywnościowego i stabilnych cen żywności.
Chcę podkreślić krytyczne znaczenie inicjatywy zbożowej Morza Czarnego w dniu 18 marca i pracy nad stworzeniem warunków umożliwiających jak największe wykorzystanie infrastruktury eksportowej przez Morze Czarne, zgodnie z celami tej inicjatywy.
Inicjatywa zbożowa ma fundamentalne znaczenie szczególnie dla sytuacji żywnościowej w krajach afrykańskich, które w znacznym stopniu zależą od importu zboża z Ukrainy.
W ramach konkretnej inicjatywy Grain from Ukraine udało nam się już zaangażować prawie 200 milionów dolarów amerykańskich i wyeksportować ponad 140 tysięcy ton ukraińskiego zboża.
Do Europy, Kenii, Etiopii, Somalii, krajów, które cierpią z powodu głodu. Guterres powiedział, że w ramach inicjatywy wyeksportowano około 23 milionów ton zboża, co pomogło obniżyć światowe ceny żywności. A Ukraina cały czas pozostaje jednym z największych eksporterów zboża na świecie. Daria Korsak, News24.